Studiuję już od 3 lat i to są moje porady dla osób, które dopiero idą na studia. Nie idź na jakiekolwiek studia tylko dla samego faktu, żeby pójść na studia. Czy dlatego, że twoi rodzice od ciebie tego wymagają, albo żeby po prostu mieć jakiś papierek. Moim zdaniem studia to powinno być takie narzędzie. Jeśli masz już plan na siebie, wiesz, co chcesz robić i wiesz, że do tego będą potrzebne ci studia, to wtedy pójdź na te studia. Bo jeśli pójdziesz tak bezmyślnie, żeby tylko pójść, to na 90% będziesz tego żałował. Nie stresuj się tak, że niczego nie ogarniasz, że nie wiesz, gdzie masz iść na zajęcia, w sumie to nie wiesz, jakie masz przedmioty, nie wiesz, co masz po kolei robić. Spokojnie, każdy jest w takiej samej sytuacji jak ty. Ale ta porada łączy się z poprzednią, żeby jednak wszystkie takie dostępne informacje znać. Poszukaj sobie grupki na Facebooku dla twojego kierunku, dla twojego roku, bo na pewno taka istnieje, bo zawsze takie grupki tworzą. Na tych grupkach ludzie sobie zawsze piszą, jeśli pojawiła się jakaś nowa informacja, a później dzielą notatkami i tak dalej. To jest mit, że trzeba znać wszystkie te nazwy profesorów, doktorów, tytuły i tak dalej. Jakby ja to słyszałam na okrągło. Żeby napisać maila, czy tam odezwać się do jakiegoś profesora, musisz się dowiedzieć, jaki on ma tytuł naukowy, bo jak powiesz do niego proszę pana, to on się obrazi albo cię wywali ze studiów nawet. Studiowałam na 3 różnych uczelniach i żaden wykładowca tego nie wymagał. Serio, nie wiem, czy kiedyś tak było, nie wiem, skąd się to wzięło, ale ja zawsze do każdego po prostu czy tam pisałam, czy tam mówiłam: dzień dobry, proszę pana, coś tam, coś tam i nikt w ogóle na to nie zwracał uwagi.